Zobaczcie, jaki ursusik tutaj stoi piękny. Cacko takie. Zobaczcie, że mam z bliska. Czy jeździłem nim wiele razy i wam tak pokażę. O. Czy w sumie to... O, zobaczcie. Tak to się prezentuje pięknie. No, a to jeszcze nie wszystko, bo idąc niedaleko bliżej widzimy takiego pięknego bizona.
A widziałeś tą bronę tutaj, Oliwier? Ta brona to chyba tu jest pięćdziesiąt lat.
Zobaczcie, brona. A tu mamy takiego bizona. Też wam pokażę z bliska. W ogóle tak się prezentuje moja wieś. I taki bizonik, o. Zobaczcie tą maszynę. Chyba jest zamknięta, to tu nie wejdziemy. Bizon to jest chyba bizon super, z tego co dobrze widzę. Tu muczkarnia. Tu wszystkie koła napędowe. I tak to się prezentuje. A jeśli chcecie więcej kontentu o tego typu sprawach, to subskrybujcie.